A dzisiaj autotune, ale w takim wydaniu chóru. Jak zrobić chór, gdy nie potrafi się śpiewać? Ja nie potrafię śpiewać, ale chór potrafię zrobić. Nie wiem, czy też ktoś z was ma coś takiego, że boi się własnego głosu podczas śpiewania, rapowania. Obawa, że jest on nie do końca fajny, nie do końca poprawny. Coś jest z nim nie tak. A gdy słucham na przykład raperów czy kogokolwiek, kto udziela się wokalnie, to słyszę, jakie tam są błędy z natury technicznej popełniane podczas śpiewania, nie wiem, z gardła, łamiący się głos. A z drugiej strony, nie z racji, że jest to niepoprawnie zrobione pod względem technicznym, takim klasycznym, ale brzmi to ciekawie, brzmi to inaczej, jeszcze w połączeniu z autotunem daje zupełnie niespotykane wcześniej barwy brzmieniowe głosu, co też jest fascynujące. I potem myślę sobie, przecież ze mną nie jest tak źle. Wiara we własne umiejętności jest kluczowa, żeby robić muzykę. Bez tego nie ma chęci do publikowania, nie ma chęci do dzielenia się ze światem, bo się samemu w to nie wierzy. Miało być o autotune, miałem pokazać chór, pokażę, naprawdę pokażę. Jeszcze tylko troszeczkę pogadam. Jak z książką. Wierzyłem w nią, w moją książkę. Po prostu Twórz, jest jeszcze trochę egzemplarzy dostępnych. Naprawdę chciałem o niej mówić, chciałem ją pokazywać, nawet teraz nie wstydzę się jej, bo wierzę, że to jest zajebiste. Zupełnie inaczej wtedy o tym mówię, a jeżeli na przykład w coś nie wierzę i tak wiecie, no, nie wierzę w swoją piosenkę, to tak pokażę ją, ale tak, żeby nikt nie widział, więc zakryję ją innymi jakimiś komunikatami, albo tak tylko rzucę, oj, wiecie co, tak jakbyście mieli przypadkiem ochotę, to przesłuchajcie moją piosenkę, bo nie wierzę na przykład w swój głos, w swoją produkcję, miks, cokolwiek. Wiara, wiara w siebie. Tego wam życzę. Idziemy do autotuna, tylko podłączę wszystko. Yo, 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 yo! Nie trzęs się. Żeby zrobić chór. Czym jest chór? Zastanówmy się. Jest zbiorem ludzi, którzy śpiewają o różnych głosach. Czyli jest na przykład 20 osób, jedni śpiewają niżej, drudzy wyżej, ale nawet jeżeli by śpiewali w tej samej wysokości dźwięku, to mają inne głosy, inne barwy brzmienia. I to chcemy uzyskać przy robieniu chóru, gdy jest tylko jedna osoba. I tą osobą będę ja. Ktoś, kto nie śpiewa jakoś wybitnie, ale jest autotune.
Będę potrzebował nagrania wielu partii takich samych, o różnych wysokościach dźwięku, różnych barwach. Nie wiem, jak to jest, ale ten Ableton się mega długo włącza w porównaniu do FL Studio. Mam nagraną jedną ścieżkę.
W kieszeni płaszcza mam twoje zdjęcie, w kieszeni płaszcza.
Mam wrzuconego tam autotuna, żeby, no bo bez autotuna, zobaczcie, w ogóle to będzie masakra.
W kieszeni płaszcza mam twoje zdjęcie, w kieszeni płaszcza.
No właśnie. I cała metoda polega na tym, żeby teraz mieć dużo różnych ścieżek, tak jak mówiłem, z ustawionym autotunem, jak ktoś umie śpiewać, no to nie będzie potrzebował tego autotuna.
W kieszeni płaszcza mam twoje zdjęcie. W kieszeni płaszcza, w kieszeni płaszcza, w kieszeni płaszcza, w kieszeni płaszcza, w kieszeni płaszcza. W kieszeni płaszcza mam twoje zdjęcie, w kieszeni płaszcza.
Naprodukowało się tyle ścieżek. Raz, dwa, trzy, cztery. Te wszystkie, co tutaj. No już nie będę ich liczył, jest tego sporo. One są popanoramowane, to są te rzeczy. 25 w prawo, 25 w lewo, 5 w lewo, 5 w prawo, 30 w prawo, 30 w lewo, 50 w prawo, czyli na maksymalnie w lewo, po środku. Po co takie rozstawienie? No bo jak chór stoi, to nie stoją oni tak o. Jakby wszyscy w jednym miejscu, tylko jednak stalibyśmy obok siebie, trochę bliżej, trochę dalej. Można byłoby też niektóre partie wrzucić w większy pogłos. W ten sposób uzyskuję szersze nagranie. I zobaczcie, jak niektóre te nagrania brzmią same. No nie są one zbyt ładne. W całości to nabiera kształtu. To nie jest jakoś perfekcyjnie zmiksowane, ale to nie w tym rzecz.
Kieszeni płaszcza, kieszeni płaszcza, kieszeni płaszcza, kieszeni płaszcza, kieszeni płaszcza, mam twoje zdjęcie.
A w całym solo
Kieszeni płaszcza, mam twoje zdjęcie, w kieszeni płaszcza.
zobaczcie, jak przechodzi z wokalu.
W kieszeni płaszcza, mam twoje zdjęcie, w kieszeni płaszcza.
Głos to moim zdaniem jeden z najlepszych instrumentów i nawet jeżeli nie potrafi się śpiewać, to zawsze można go w jakiś sposób wykorzystać. Z gwizdania zrobiłem coś, co przypomina flet. Oczywiście pomógł mi w tym celu autotune. To jest ta fraza. I bez efektów. No zwykłe gwizdanie to jest. Ustawiony autotune i tam jakieś domiksowane rzeczy. Po prostu dostrojony do tonacji utworu, wycięte częstotliwości, no i jest guitar rig, żeby trochę przesteru dawać. Robi właściwie mi wrażenie fleta i w całym bicie Autotune może być świetnym narzędziem do kreowania brzmienia. Nie tylko o takim tradycyjnym ujęciu, żeby dostroić wokal albo zrobić jakieś takie rzeczy już klasyczne. Kącik literacki. Rodzice potrafią powiedzieć swojemu dziecku: tworzenie to nie jest prawdziwa praca, weź się za coś poważnego. Wynika z tego, że nie jest możliwe zarabianie pieniędzy, będąc artystą, albo że twórczość to nie jest praca. Tak jakby działalność kreatywna była czymś gorszym od pracy za biurkiem. Nie jest ani gorsza, ani lepsza. Więcej w książce Po prostu twórz, link jest w opisie. Autotune dalej. I tam korzystałem z autotuna od Waves, ale odkryłem, że autotune od Antares moim zdaniem brzmi lepiej, po prostu lepiej, lepsze, bardziej naturalne brzmienie nawet przy drastycznych ustawieniach, o ile możemy mówić o czymś naturalnym w przypadku autotuna. I on wygląda tak, ten Antares, go można mieć w subskrypcji też, ale co tutaj też zrobiłem? Bez autotuna, przygotujcie się, weźcie, jak ktoś coś je, to proszę przestać jeść, bo to może rozboleć tak głowę, że może się zrobić nieprzyjemnie. Nie mówcie, że nie ostrzegałem. Jak brzmi ta fraza bez autotuna?
Nie odbierać, ale ona do mnie dzwoni. Ona do mnie dzwoni, ona do mnie dzwoni, ona do mnie dzwoni.
Włączę autotuna, on jest mocno ustawiony, zobaczcie, że bardzo mocny return speed.
Nie odbierać, ale ona do mnie dzwoni, ona do mnie dzwoni.
Kluczem tutaj są te tutaj dodatkowe ścieżki, które są, zobaczcie, spanoramowane na lewą i prawą, o te dwie, cyk.
Ale ona do mnie dzwoni. Miałem nie odbierać, ale ona do mnie dzwoni. Ona do mnie dzwoni, ona do mnie dzwoni, ona do mnie dzwoni.
Zobaczcie, jak to brzmi bez autotuna jedna ze ścieżek.
Do mnie dzwoni, ona do mnie dzwoni, ona do mnie dzwoni.
Yo, bardzo super, tak właśnie, bardzo dobry mam głos. I naprawdę można go wykorzystać w bardzo ciekawy sposób. To nie jest jakoś pomiksowane, ale to nie ma znaczenia. Książka, płatna reklama, lata, fruwa. Zapraszam, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, elo. Zobaczcie, jakiego ziomka mam nowego w studiu. To jest seria obrazów pod tytułem Blanciarze.